Przyznam szczerze, że kraj mnie przerósł. Po pierwsze, witam w Maroku, w Casablance. Magda, podróżujesz inaczej. Podróżujesz, znalazłaś swój własny, niepowtarzalny sposób podróżowania. Dzień dobry, witam. Kierownik z tej strony. Jeszcze w Liberii, na międzynarodowym lotnisku Roberts. Coś tam, coś tam. Moi drodzy, pierwszy raz w życiu przyznam szczerze, że kraj mnie przerósł. Po pierwsze, wiza $160 za wjechanie do Liberii. Po drugie, korupcja, jaka tutaj występuje, to nie zna granic. Po trzecie, ludzie, jacy są zestresowani i agresywni. Po czwarte. Po piąte, to jeszcze bym chciał powiedzieć, że jest bardzo duża biurokracja, której nie rozumiem. W ogóle, żeby wyjechać teraz z Liberii, musiałem przejść tak długą procedurę, że normalnie w szoku byłem. I teraz słuchajcie akcję. Ci, co oglądają, co są dłużej na kanale, pamiętają odcinki z Wietnamu. Polecam nadrobić serię z Wietnamu. Ostatni odcinek, znaczy nie pamiętam, czy to ostatni był, jak wyjeżdżam, moi drodzy, z Wietnamu, tam gościu na lotnisku zatrzymuje mnie i mówi, że no nie mogę wyjechać, bo zdjęcie się nie zgadza w paszporcie. Mój paszport jest stary, więc zdjęcie jest z 2014 roku, jak jeszcze jestem młody i boski. No i nie wyglądam tak jak teraz. I teraz była taka sama sytuacja. I wyobraźcie sobie, że gość czekał, że aż mu posmaruje. Ale kierownik twardo. Nie, nie ma smarowania. I moi drodzy, summa summarum, po jakichś 45 minutach dopiero, dopiero, podkreślam słowo dopiero, udało się wyrwać z tego całego molochu. No ale dobra, później jeszcze idę się odprawić, w sensie na sprawdzenie bagażu. A wiecie, że kierownik jeździ z namiotem, więc no tam są kije aluminiowe. Ja nigdy nie nadaję bagażu, zawsze staram się tego bagażu nie nadawać z prostej, praktycznej przyczyny. Ponieważ bagaż może zaginąć. I po drugie, bagażów nie szanują. Rzucają po prostu jak nie wiadomo co. Więc staram się zawsze mieć ze sobą, mam taki mały plecak. Sprzęt możecie znaleźć na blogu. Od A do Z tego, co używam. No i powiem wam, że Liberia, no <laughs> Liberii mówimy do widzenia małymi krokami i nie będziemy tęsknić. Naprawdę nie będziemy tęsknić. A gościu do mnie mówi, ten co tam jak papierki mi wypełniało, coś tam sprawdzał, mówi, o, to byś przyjechał do nas inwestować. Ja mówię, nie jestem gotowy mentalnie, żeby to zrobić, ale bym bardzo chciał, ale nie jestem gotowy mentalnie. I taka jest prawda. Mentalność tutaj nie pozwoliłaby swobodnie robić biznesu.
Jak spokojnie, co? Bardzo spokojnie. Nawet te duty free pozamykane. Alkusy. Ależ u nich tutaj alkoholu. Też trzeba powiedzieć, że jest duży problem z tym. Na ulicach najbardziej. A oczywiście, moi drodzy, czekajcie, bo nie jestem pewien. Nie, wydawało mi się, że jakaś polska ta, ale już wszędzie polskie produkty widzę na całym świecie. Duży jest problem z alko na ulicach, ponieważ ludzie są bardzo agresywni, tak jak wam mówiłem wcześniej. Ceny w sklepie nas zabijały, a tutaj ceny tylko dobiją. 6,50 kanapeczka. Piersióweczki, nie piersióweczki. Nie, no powiem wam, że... Dobra, tacy cwaniacy. Kinder Bueno, 5 dolców, 20 zł. Wy mówicie, że co, że kierownik, że <laughs> kierownik. Nie no dobra, nie skończę. Podsumowując, podróżowanie jest dla bogatych, nie dla biednych. Małe orzeszki, 15 gram, 2 dolce. Ty, ale facjata opalona. O kurde, normalnie, wiecie, ja kompletnie nie wyglądam jak ten gość ze zdjęcia w paszporcie, nie ma co się im dziwić. <laughs> Słuchajcie, najlepszy hit, taki żart. Jak oni mnie pytają, jaki jest purpose, czyli powód podróży. Ja mówię, że jestem turystą. I to w ogóle nie przemawia. Jak może biały być turystą, nie? Jeszcze z plecakiem i w ogóle. To wiecie, co ja robię? To ja mówię, że jestem biznesmenem i przyjechałem po diamenty i złoto. Czajcie? Takim mówię. Oni wtedy takie jest takie: what the co tu się podziało? Ten koleś diamenty i złoto ogarnia? Ale on wygląda dziwnie, bo ma plecak jakiś w ogóle, wiecie, tutaj plecak, diamenty i złoto, o co chodzi? No i tam pompuję im, nakręcam w ogóle makaron, że przyjechałem po diamenty i że mam w plecaku diamenty. Czajcie? Taka beka. Mówię wam, normalnie szok. Na lotnisku oczywiście nie, bez takich, bo to mogłoby pogorszyć sprawę, ale na ulicach czy gdzieś tam w sklepach, bo już mnie denerwują, bo jak mówię, że podróżuję, tak jakby nie, no, oni nie rozumieją, co to znaczy, wiecie, podróżować. Podróżować to znaczy dla nich biznes. No, a kierownik sobie bekę ciśnie. Liberia to chyba jeden z nielicznych krajów, którego nie chciałbym wspierać. Jest tak skorumpowany, że nie wiem, na co w ogóle te pieniądze by poszły. Mam wrażenie, że te pieniądze akurat by poszły nie wiem na co. Na browary z Czerwonego Krzyża, akurat w Liberii. Serio. Mam tak niski poziom zaufania w ogóle tutaj do urzędników czy do służb przeróżnych, że dawno już tak nie miałem.
Witam Państwa w Casablance, a mianowicie na międzynarodowym lotnisku. Czas się odprawić i pójść coś zjeść. Jezu, jestem tak zmęczony, że normalnie aż powieka opada. Spójrzcie, jakie uderzenie słońca. Jakie ciepło. Witam w Maroku, w Casablance. Nie jest tak gorąco, jak było w Liberii, moi drodzy, ale idziemy zjeść coś pysznego marokańskiego, korzystając z okazji, że tutaj już jesteśmy. Miejmy nadzieję, że nie będzie przypału przy odprawie, bo w Maroku tu zawsze coś jest. Jestem w drodze do knajpki lokalnej, żeby zjeść tadżina. Jak będzie możliwość taka. Tadżin to jest narodowa potrawa. Holender. Niedobrze poszedłem, bo poszedłem... Aha, to pójdę w tamtą stronę. Pójdę tamtędy, przeskoczę. Bo co zrobiłem? Błąd taktyczny. Idę pod prąd, a nie z prądem. Ale dobra, opowiem wam jedną historię z samolotu. Usiadł obok mnie gościu z Libanu, Libańczyk. Taki grubszy. Miejsca nie ma, więc co kierownik robi? Szuka od razu miejscówki, żeby się przesiąść. Okazuje się, że samolot praktycznie cały pusty, ale jedno miejscówko się ostała. Obok takiego Turka. Więc podbijam do tego Turka. Ten Turek taki otwarty, zagaduje. No to siema, siema, skąd? Ja mówię, że z Polski. On mówi, o kurde, w Polsce to ja byłem. Ja mówię, o, gdzie byłeś? On mówi, w Białymstoku, na Podlasiu. Studiował na Politechnice Białostockiej. Ja mówię, ty, ja też. I coś tam rozmawiamy. On mówi, kurczę, naprawdę? No i się okazało, że gościu pracuje w Liberii, w fabryce wydobycia złota. 5 kilometrów od, 5 godzin od stolicy. I wyobraźcie sobie, że ma kontrakt roczny i tylko raz w ciągu roku jest w domu na tydzień. Grubo, nie? Powiem wam, że no fajny gość, wymieniliśmy się kontaktami i się tak trochę śmiałem, bo on mówi, zobacz Tomek, jaki świat jest mały. I de facto gdzieś tam się minęliśmy, bo byliśmy w tym samym czasie w Białymstoku. To było już tam x czasu temu, nie? Ja się pytam tylko, dlaczego nikt nie dba o chodnik z lotniska. Przecież są piesi tacy jak my.
Którzy... O, pójdę na tą stronę, bo tej lewej to nikt nie dba. O tą lewą to nikt nie dba. Nie wiem, czy to kogoś interesuje, ale do Maroka normalnie wbijamy na dowód osobie, znaczy na dowód, albo na paszport i możemy być tutaj 30 dni. Więc nie ma najmniejszego problemu, jeżeli komuś się zechce pójść coś zjeść poza lotniskiem. Powiem wam, że teraz pogoda aktualnie w Casablance idealna. 27 stopni, delikatny wiaterek. Idealnie. To jest powód, dla którego nie lubimy krajów europejskich. I proszę bardzo, no Casablanca się bardzo mocno kreuje na taki europejski styl, infrastrukturę drogową. No tutaj nie ma za bardzo tak na dobrą sprawę infrastruktury dla pieszego, idąc z lotniska. I tak samo jest w Europie, moi drodzy. Do autostrady, nie autostrady. I tam nie ma możliwości, żeby sobie podróżować na piechura. A jak są, to są dookoła. Naprawdę jest słabo. Dlatego też nie wybieramy Europy Zachodniej. No bo co komu po jeżdżeniu po drogach? W sensie po autostradach. Lipa. Zone fretta, my friendów. Hey, hey, my friend, how are you? How are you today, my friend? You are good, my friend. Good price for you, my friend. Tak mi się kojarzy Maroko. Ja się, moi drodzy, pytam, co tu tak czysto? Czy my friends posprzątali od mojej ostatniej wizyty w Maroku? Chyba tak. <laughs> Dla backpackersów melduję, że jest bardzo duży potencjał na namiot tutaj wokół lotniska. Więc nie przeżywajcie, jeżeli nie macie noclegu. Nie no, jest i nasz czarek, pierwszy czarek marokański. Czarini! Czarini! Kierownik przyjechał w gościnę, elo! Kierownik przyjechał w gościnę. O, Czarini chyba na lot zmierza. Idę tutaj. Idziemy do tej Oasis Cafe, bo to jest 2 km od lotniska. Kierownikowi 2 km to jest pikuś. Ale będzie lipa, jak będzie zamknięte. A na to wygląda. A w internecie pokazane, że otwarte. Więc kierownik się zdenerwuje. Kurczę, zamknięte. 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 Mieliśmy jeść takiego tadżina. Z takiego naczynia. Składa się z dwóch części, jest gliniane, pokrywka i dolna część, w której się po prostu tusi warzywa i mięsko. Ojejku, jakie to jest pyszne. No taki był zamysł, żeby sobie tego zjeść dzisiaj. Ale coś mi nie wychodzi. Gazolina 4,70, a Plumbo 5,90. Nic nie jest otwarte. Dzisiaj jest cholera niedziela. Ale się wkopałem. Idę jeszcze jedną miejscówkę sprawdzę, bo poprosiłem gościa, żeby zadzwonił, ale powiem wam, że no tragedia.
Nie chciał zadzwonić i tam głupa kleił. To idę z buta do tego miejsca, 20 minut kolejne. No i jak nie będzie, no to nic nie pozostaje mi, nic innego jak jedzenie na lotnisku. Coś czuję, że tutaj autostopowicze byli. Wzięli ten wózek i pojechali sobie na wylotówkę. Słuchajcie, nie poszedłem do tamtego miejsca. Szkoda mi energii. Dzisiaj niedziela, to pewnie będzie zamknięte i tak. Tragedia. Żeby wyjechać do miasta, no to potrzebuję 1,5 godziny pociągiem. Półtora w jedną, półtora w drugą, 3 godziny. No i praktycznie nie zdążę się obkręcić z 20-30 minut i muszę wracać, bo mam lot. Więc kompletnie to się nie kalkuluje. Decyduję się wrócić na lotnisko i sobie tam odpocząć na spokojnie, ale jestem zmęczony po prostu podróżą. Myślałem, że uda się zjeść tadżina, no niestety łezka wokół się kręci. Witam z powrotem na lotnisku my friendów. Nie znaleźliśmy szamy, tadżina, no to polecieliśmy na burgera. Tutaj, na lotnisku. Smacznego, moi drodzy. Tak się prezentuje. Miejmy nadzieję, że będzie spoko. Zaraz to sprawdzę. Bywały lepsze, ale na głodnego wszystko przejdzie. Słuchajcie, lecimy do Lizbony. Pan tutaj spojrzał na ten, standardowo. Pan spojrzał na zdjęcie i mówi: Tomas, czy to ty? Ja mówię, to ja. 10 lat temu. Dziku.
رغم المعاناة والمحن رغم الشقاوة.
Dzień dobry, kierownik z tej strony. Zapraszam na nową serię z Portugalii. Moi drodzy, pierwszy odcinek z Portugalii będzie dość nietypowym odcinkiem, ponieważ poznacie ciekawą osobę. Poznacie moją znajomą, która mieszkała w tym samym mieście co ja, na Podlasiu. I dosłownie mieszkała z 4 bloki dalej. To jest dość ciekawe. I zobaczcie, jak się życie układa. Moja koleżanka, którą poznacie za chwilę, ma pokrewne zainteresowania do moich. Więc łatwo już odgadnąć, o co chodzi. Tak czy inaczej lecimy szybko, bo już na nas czeka Magda. Tak, Magda na nas czeka, więc musimy się troszkę pośpieszyć, żeby skorzystać z dnia. W Portugalii będziemy, moi drodzy, dni 3, więc postaram się przez te 3 dni pokazać wam tyle, ile będzie to możliwe. Zapraszam na serię. Łapka w górę, subskrypcja i ogień. Kierowniku, ale po co te skarpety? Słuchajcie, wiecie jak jest zimno w samolocie? Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak jest zimno w samolocie. A jak człowiek jeszcze nie dojadł, No to jest deficyt kaloryczny, więc trzeba się grzać. Boss wszystkich bossów Portugalii, siema Magda, cześć, a, ale cię szybko wyłapałem.
O amor é uma teoria explicada por gente, não parece nem um pouco.
Szanowni Państwo, witam serdecznie z Lizbony, z serca można powiedzieć Portugalii, który leży na uboczu nieco, jak spojrzy się na mapę. Dzisiaj naszym przewodnikiem będzie szanowna pani Magdalena. Dzień dobry, pani Magdaleno.
Dzień dobry. Witamy w słonecznej Portugalii.
I zimnej Portugalii, czyli fresco.
Słońce już jest.
Fresco prawie tak jak wino, nie?
<laughs> Tak, jest wspaniale, aczkolwiek pogoda za chwilkę dobije do 20, prawie 5 stopni, więc damy radę.
Magda, ale ty szybko chodzisz.
A tak, prawda. <laughs>
Magda dużo chodzi, Magda dużo podróżuje i Magda dużo żyje.
Tak, intensywnie.
<laughs> Więc dzisiaj troszkę przeżyjemy przygód.
Przygód.
Szanowna pani, odnośnie życia w Portugalii, zaczęliśmy rozmawiać o tym, że w bankomatach kopiują karty.
Słucham? Tak. Bywa, aczkolwiek najważniejsze jest to, żeby chodzić do bankomatów, które są bezpieczne, to znaczy kamerą, zamknięte, nie takie na ulicy, bo bywa różnie.
Pod kamerą. Otwarte. No właśnie.
Więc polecam.
Właśnie jak wracasz z podróży i wracasz do domu, bo jesteś z Podlasia, jesteśmy z tego samego miejsca, pochodzimy z tego samego osiedla.
Tak. Dokładnie.
I jak wracasz z podróży, co cię najbardziej uderza?
Jest czysto, jest dobry chleb i nikt cię nie zaczepia na ulicy.
I nikt cię nie zaczepia na ulicy. Czekaj, muszę kliknąć.
Każdy metro jest inny, wiesz? Ale najśmieszniejsze jest to, że jak rodzinka do mnie przyjechała i siostrzenica mnie zapytała, czy metra są takie same? Tak, Wiktoria, wszystkie są takie same. A później co, każde metro? No, faktycznie te same. Każde jest inne. <laughs> Nie wierzcie mi.
Inne. Magda, podróżujesz inaczej.
Tak?
Podróżujesz, znalazłaś swój własny, niepowtarzalny sposób podróżowania.
Powiedzmy.
Czyli jak to wygląda?
Osobiście zawsze twierdzę, że nie jestem osobą stricte podróżującą na zasadzie odwiedzenia dużej ilości miejsc. Po prostu ja się tym przeprowadzam. Czyli faktycznie pakuję konkretnie walizki i przeprowadzam się na 3 miesiące, tak zwykle to jest najkrótszy okres.
Uwaga, przerwa techniczna!
Metro!
Metro przyjechało, czyli jak? Przeprowadzasz się do danego miejsca i zostajesz tam na dłużej.
Mhm. No dłużej. Tak jak zaczęłam mówić, 3 miesiące, pół roku, nawet czasem ponad rok, już w Lizbonie jestem właśnie rok i 2 miesiące, także się zadomowiłam. <laughs> Aczkolwiek właśnie najbardziej zależy mi na tym, żeby stać się częścią społeczeństwa. To znaczy zaczynam w danym miejscu pracować, a czasem też robię jakiś kurs, studia.
Przerwa techniczna i po prostu wnikasz tutaj, pracujesz, nawiązujesz relacje i poznajesz to po prostu od środka.
Tak. A dokładnie, żeby poczuć dokładnie klimat miejsca, a nie tylko odhaczyć te turystyczne atrakcje, zjeść kilka polecanych dań w internecie jako znanych lokalnych, tylko faktycznie spędzać czas, święta, żyć tu.
Mhm. I wrócić. Okej, no to pytanie, gdzie udało się do tej pory mieszkać?
O wow. <laughs> Wbrew pozorom nie było tego aż tak dużo. I jedzie nasze metro. <laughs>
Jedzie nasze metro, no to nie dopytamy. Miejscówki, gdzie mieszkałaś na świecie.
Gdzie mieszkałam?
Może od tej pierwszej.
Od tej pierwszej Sri Lanka. Od tego wszystko się zaczęło. <laughs>
Mhm. I jak rodzinka? Rodzinka muzułmańska?
Buddyjska.
Buddyjska.
To było naprawdę coś super niesamowitego, ponieważ kompletnie wyjęcie z europejskiej kultury. Inna mentalność, inna religia, inne jedzenie i przepadłam. No po prostu przepadłam. Sri Lanka skradła na tyle moje serducho, że po 3 miesiącach, gdzie teoretycznie mogłam wrócić do starej pracy, do starego mieszkania, powiedziałam nie, jadę dalej.
Mhm. I co było później?
<laughs> Później Stany.
Po Stanach?
Po Stanach, tak naprawdę po Stanach już myślałam, że faktycznie, bo tam byłam 1,5 roku, że już wrócę i że to będzie na tyle moich podróży, aczkolwiek z racji, że będąc jeszcze w Stanach podróżowałam pobocznie, nie? Czyli jakaś Kuba, Kanada, Meksyk.
Explicada por gente, não parece nem
Czyli było tak, było Sri Lanka, później Stany,
Były Stany, po trochę zwiedzałam i trafiłam z tego wszystkiego do Zambii.
do Zambii, ale też trafiłaś do Tanzanii.
Tak, a Tanzania była jakieś 2 lata później, a w międzyczasie były jeszcze Chiny i Hiszpania.
O matko.
<laughs>
No i Portugalia.
Teraz Portugalia, tak. To po Tanzanii.
Czyli trochę tego jest.
<laughs> Trochę tego jest.
Tego jest naprawdę.
não parece nem um pouco,
Życie w Lizbonie. Nie przytłacza cię życie w Lizbonie?
Nie. Tutaj żyje się bardzo spokojnie. Poza pracą większość ludzi tak naprawdę właśnie rozkoszuje się życiem po prostu.
No właśnie, Portugalczycy, praca, rodzina i
Kończy się... Tak. I później natura, odpoczynek, jest czas na balans. Praca nie jest celem życia po prostu. <laughs>
praca nie jest celem życia. Celem życia. Dobrze powiedziane.
Tak.
Moi drodzy, ruszamy w serce Portugalii. W serce Lizbony. Nie, w serce Lizbony. O, się zaplułem.
não parece nem um pouco com que
Jeżeli chodzi o Portugalię, to ludzie...
Tak, nie przyjeżdżają tutaj dla zarobku, tylko dla natury, dla słońca, dla takiego spokoju ducha, tak? Więc to jest na pewno też idealne miejsce na emeryturkę, wakacje, no bo się dzieje szczególnie w miastach, ale główny taki cel to mieć spokój.
Mieć spokój, bo ekonomicznie Portugalia niestety dobrze nie stoi.
Oj, to jest trudny temat, bo jest duży kryzys, jeżeli chodzi o bezrobocie, o rynek mieszkaniowy, więc nie jest łatwo.
Mhm.
I szczerze powiedziawszy, dla osób stąd lokalnych jest dużo ciężej niż osób z zagranicy. Bo osoby z zagranicy mają ten komfort, że często pracują zdalnie, albo tak.
Tak jak ty.
<laughs> Albo pracują w międzynarodowych korporacjach, gdzie też mają przywileje. A na przykład chociażby firmy, które wynajmują im mieszkania albo w ogóle je opłacają, a tych mieszkań naprawdę brakuje. To jest spory problem.
Brakuje, nie? I brakuje dla lokalnych w takim wypadku.
Tak. I dlatego też ostatnio miały sporo miejsca różnych protestów i rząd zaczął zmieniać prawo, żeby zmienić ten rynek wynajmu, a szczególnie Airbnb, bo po prostu osoby, które posiadają mieszkanie na wynajem, wynajmują to dla osób przyjezdnych, które mogą zapłacić więcej, bo więcej zarabiają, niż taka średnia rynkowa.
Czyli taki jakiś Andrzej, który mieszka z rodzicami, ma lat 30, chce się wyrwać, no nie ma za bardzo jak.
Mhm. Nie ma jak.
<laughs> Więc dalej z rodzicami mieszka.
Dokładnie i to jest duży problem. Osoby studiujące, osoby, które zaczynają pierwszą pracę, o ile jeszcze ktoś, nie wiem, jest jakieś małżeństwo, para i mogą podzielić koszta, ale dla jednej osoby przy tych średnich zarobkach i cenach lizbońskich jest ciężko.
Ciężko.
Mas quando eu olho nos olhos, é tudo bem diferente. A boca fala mais, o coração não mente.
Ten korek jest wszędzie.
Tak!
To świry są, zobacz w ogóle siedzenia z korka.
Tak, Portugalia korkiem stoi. Z drzewek, które sobie tutaj rosną, przerabiają dosłownie na wszystko. Na buty, torebki, portfele. My znamy korek jako korek do wina, ale tutaj ma zastosowanie tak naprawdę no, prawie że wszędzie.
No właśnie. Korkowe. Prawie jak na winie siedzisz. Moi drodzy, wchodzimy na centrum Lizbona, Santa Apolonia. Prawie jak Polonia. Z czego słynie Portugalia?
Portugalia słynie oczywiście z pięknej natury, słońca, z ceramiki, z wina, Porto, wszystkie winice, owoce morza, no i plaże. Dużo osób tu przyjeżdża na wakacje, na surfing.
No i korek, o którym była mowa.
No i korek, tak, dokładnie. A tutaj mamy Alfamę, czyli Stare Miasto.
Ale wygląda klimatycznie. Chciałoby się tu pomieszkać trochę. A może i by się nie chciało, bo cały czas coś się dzieje.
Alfama jest specyficzna, szczególnie przy wszystkiego rodzaju karnawałach. Ulice są zamykane, jest głośno, jest bardzo dużo i turystów, ale i lokalnych. Także do tego jest muzyka, ozdoby, ciężko by było.
No właśnie.
Explicada por gente,
Turyści jeżdżą takim oto sprzętem.
Leniwi turyści takimi tymi jeżdżą, no to prawda. Pogrzebowy kordon.
<laughs>
Pogrzebowy kordon. Które miejsce, w którym mieszkałaś, najbardziej zapadło ci w pamięć? Bo mieszkałaś z przeróżnymi rodzinami, to jest dość ciekawe.
Ojej! Tak, tak. To jest trudne pytanie, bo każde z miejsc jest na swój sposób dla mnie wyjątkowe.
Mhm.
Każdy, powiedzmy, rozdział, każdy kraj, właśnie mogę powiedzieć, że to jest inny rozdział mojego życia, inny etap.
Coś zmieniło w twoim życiu? Takie...
Tak, na pewno. Z każdego coś myślę wyniosłam i to nie zawsze były tylko takie stricte podróże do miejsc, ale takie odkrywanie siebie, wiesz.
No właśnie, bo na przykład w Stanach
Mhm.
byłaś opiekunką.
Tak.
Zawsze coś robiłaś, nie?
Mhm.
To nie było tak.
Dokładnie. W Stanach zajmowałam się dziećmi, to było au pair, ale też studiowałam i robiłam wolontariat w szpitalu. Także też taki...
W Chinach tak samo zajmowałaś się dziećmi.
Mhm.
Na Bali?
Na Sri Lance.
Na Sri Lance?
Na Sri Lance robiłam wolontariat w Tsunami Camp. No i właśnie od tego się zaczęło, tak?
Tsunami Camp.
Mhm. Zalało wyspę i dużo humanitarnych organizacji chciało zorganizować i odbudować to na nowo, więc powstały domki, szkoły, ale to jest bardzo biedny kraj, a jeszcze wcześniej były wojny domowe, później niestety jeszcze atak turystyczny, zawsze niestety coś tam się dzieje, jakieś powodzie, deszcze i tak dalej.
Mhm. Atak terrorystyczny.
Był.
No.
Tak.
Powiedziałeś turystyczny.
No właśnie!
<laughs> Ale tak sobie myślę, a no bo turyści mogli zaleźć, bo turyści zalewają Sri Lankę. No i... <laughs> Prawda.
O Boże.
Fajnie, czyli każda podróż wnosiła, rozwijała i dawała impuls do tego, żeby kontynuować.
Dokładnie tak. To się tak zapętla. Jedziesz do jednego miejsca, poznajesz nowych ludzi, nowe inspiracje, a gdzieś tam przerabiasz jakąś lekcję, później jedziesz dalej i odkrywasz coś na nowo, siebie i się wzbogacasz i idziesz dalej. Tak w życiu.
Idziesz dalej, tak jak w życiu.
I jest Pantenon!
Pantenon, Pantenon. Czemu nie mam takich koszulek jak ekipa?
<laughs> Bo my jesteśmy z Podlasia. <laughs>
Czasami jak zwiedzam, to ludzie mają wycieczki, mają takie kapelusiki, żeby się nie zgubić.
Tak! Albo noszą takie flagi w ogóle.
Albo flagi. Ej, super, nie? I ja też kiedyś takie coś będę miał. Kiedyś też, moi drodzy widzowie, też będziemy wszyscy w takich koszulkach popylać. Magda to jest pan listonosz.
A tak.
Może coś przysłał, jakąś pocztówkę, może ten, jakiś list napisali do nas.
Polski.
Ale zobacz, jak elegancko ubrany.
Pięknie.
Tak. Good morning.
Pensei em nós dois, Foi a.
Weszliśmy tutaj do pana, mówi się buenos, buenos...
Bom dia.
Bon dia, bon dia, ja to zawsze nie mogę zapamiętać, bon dia. I tutaj, tak jak wam wspominałem o tym korku, to naprawdę zobaczcie przeróżne rzeczy, włącznie od torebek zaczynając po portfelach kończąc, w sensie po portfelach to może nie portfele, to w połowie drogi, długopisy. Zobaczcie, długopisy z korka. Długopisy z korka niesamowite, powiem wam szczerze, ja jestem w szoku. Tutaj nawet jeszcze jakieś takie wachlarze są. No przeróżne rzeczy, przeróżne, nawet plecaki z korka. Niesamowite. Widzowie pewnie by chcieli, żebym zadał to pytanie. Jak to jest podróżować kobiecie samej?